zasilania wewnętrznego. To także, tak powiem, piorunem przez wyniki, czyli te, które uważałem, że są najistotniejsze, żeby Państwu tutaj omówić. Jeśli Państwa to bardziej zainteresowało, to odsyłam do opracowania. A teraz parę słów o tym, co ewentualnie można czy należałoby robić i tak dalej. Jezioro jest przeżyźnione, jest silnie eutroficzne. Tak jest, koniec, kropka. Mamy wysokie nagromadzenie biogenów w wodzie, jak i w osadach dennych. Skupiamy się na fosforze, bo on może limitować rozwój tych glonów. Tak? Mamy warunki beztlenowe w warstwach przydennych jeziora. Osady denne nie są w stanie pochłaniać fosforu z toni wodnej, a tylko go wydzielają z siebie. Najgłębszy punkt jest najbardziej obciążonym punktem w jeziorze, obciążonym w rozumieniu takim chemiczno-biologicznym, ponieważ, <clears throat> zobaczcie Państwo, tutaj mamy dopływ, tam mamy wypływ. Bardzo prawdopodobnym jest, że ten ciek nie płynie w ten sposób w jeziorze, chociaż różne cuda się zdarzają, bo już i podobne rzeczy widziałem. Bardzo prawdopodobnym jest, że wybiera najkrótszą drogę, tak? Czyli wędruje w ten sposób. W związku z tym to, co tu trafia, to pierwsze trafia do najgłębszego miejsca w tym jeziorze. Do tego miejsca, gdzie najprędzej zabraknie tlenu, do tego miejsca, gdzie osady mają najgorszą kondycję, a w tym miejscu najwięcej biogenów trafia do jeziora. One nie są w stanie z tym nic zrobić. Tak? Ciek pierwszy to tak już jak powiedziałem, nie będziemy powtarzać, w jakim jest stanie. Konieczne jest zabezpieczenie zlewni, zanim Państwo zaczniecie w ogóle rozmyślania na temat rekultywacji jeziora, a więc zabezpieczenie tego cieku i sprawdzenie, że problem już teraz tylko jest w samym jeziorze i dopiero wtedy przystąpić do rekultywacji. No i co dalej? Na czym powinna się skupiać w ogóle rekultywacja? Bo dzisiaj nie będziemy mówić, jak Państwo macie zrobić. O tym to możemy za jakiś czas po prostu porozmawiać. Jakby ta droga i ten czas jeszcze jest. Bardziej ogólnie dzisiaj Państwu <clears throat> może powiem. Po pierwsze, rekultywacja ma zniwelować negatywne skutki eutrofizacji. Negatywne skutki eutrofizacji to jest wysoka trofia, w związku z tym trzeba obniżyć trofię w jeziorze. Trzeba zablokować ten fosfor, dopływający ten, który jest w jeziorze. Trzeba wyhamować zakwity glonów, żebyście Państwo mogli z tego jeziora korzystać. Ja wiem, że wszystko jest kwestią przyzwyczajenia, tak? Jak przez 15 lat woda była brunatna i się do niej wchodziło, się kąpało, w jakimś tam, nie mówię, że w Państwa jeziorze, tylko w jakimkolwiek, to ludzie są już jakby przyzwyczajeni, że tak było. Ja obserwuję trochę taki proces. Kiedy ostatnio byłem w innej gminie, rozmawiałem na temat czystości wody i wydzielenia kąpieliska w tym jeziorze, które kwitnie, ale kąpieliska, w którym ludzie mogliby się kąpać, o czym Państwu też zaraz opowiem, to ktoś mi powiedział, ale panie, ta woda tutaj jest taka od lat. Duża gmina niedaleko Poznania, stać by ją było na zrobienie jednego kąpieliska, nawet i rekultywację tego jeziora. A ja słyszę taki komentarz, ta woda taka tu zawsze była.
A ja mówię, czyli czy my rozmawiamy teraz o tym, że ta woda taka była, czy rozmawiamy o tym, że chcemy, żeby ta woda miała większą przezroczystość, żeby ten ekosystem był bardziej, że tak powiem, zdrowy, przywrócony w kierunku bardziej naturalnego dla niego stanu? Czy mówimy o tym, że wszyscy się już przyzwyczaili, właściwie nie trzeba nic z tym robić? Tu też Państwo możecie wpaść w taką pułapkę, tak, że uznacie, że pewne rzeczy takie są, nic może się z tym nie da zrobić, bo trudności na pewno będą, nie tylko finansowe. Ja myślę, że trudności będą w ogóle w podjęciu decyzji, jaką metodą rekultywować jezioro. I od razu Państwa uczulam, że rekultywować różnymi metodami. Tak jak widzicie, że problemy są różne, tak jak widzicie, że tych elementów w zbiorniku, które ze sobą wchodzą w interakcję, jest bardzo dużo, bo są i ożywione, i nieożywione, tak? I biogeny, i rośliny, i rośliny takie, i rośliny mikroskopijne, tak? To tych metod też trzeba zebrać więcej i zrobić kompleksową rekultywację jeziora. A nie tylko, że ktoś powie, że wam wybagruje osady, albo ktoś inny, że wam wydozuje chemię i zwiąże fosfor. To nie zadziała. Co dalej? Krótko rozpisałem, jakby mogła wyglądać taka rekultywacja. Nie mówię, że taka by musiała być, ale tak by mogła wyglądać. Przede wszystkim trzeba do tego podejść spokojnie, czyli nie zakładać, że zrobimy to w jeden rok czy w 2 lata. Czasem Państwu może zrujnować cały projekt zmiana pogody. Wielokrotnie mi się zdarzyło, że miałem coś zaplanowane, jakieś badania, jakiś wyjazd w teren, a pogoda pokrzyżowała plany. Szybciej się zrobiło gorąco, albo długo było zimno, w związku z tym mamy na przykład wiosnę, a ja w jeziorze nadal mam zimę. Albo i odwrotnie. Tak, mamy późną zimę, a ja w jeziorze już mam wiosnę. Tak? I potem muszę odnosić wyniki do tego, jaki mam stan, a nie jak ktoś zaplanował 5 lat temu tą pracę do zrobienia. Tak? O tym też pamiętajcie proszę, że robienie planu rekultywacji to jedno, ale potem trzeba w nim zapisać bardzo wiele sytuacji, czy bardzo wiele miejsc pozwalających wam dosyć elastycznie zmienić jego realizację, żeby nie zapędzić się w kozi róg, że będziecie robić coś, co zostało zaplanowane parę lat temu, co nie będzie w ogóle miało odniesienia do stanu rzeczywistego jeziora i sytuacji, w jakiej się znajdujecie w chwili, kiedy to realizujecie. Odłowy ryb, bo to jeszcze nie było Państwa badane. Trzeba trochę więcej zbadać elementów ożywionych. Jak Państwo zauważyliście, o roślinach tylko mówiłem, że zauważyłem, były i tak dalej, tak? One wymagają zbadania, ryby wymagają zbadania, jaka jest populacja tych ryb, bo rybami też można manipulować w zbiorniku wodnym. Więcej powinno być ryb drapieżnych niż ryb tak zwanych białych. Tak, tak, ogólna jest taka zasada. Co z ciekami? Jeśli się nie uda ograniczyć tej trofii dopływającej dopływem, to trzeba się zastanowić, co na tym cieku zainstalować, żeby ten fosfor na przykład związać. Czyli być może już w tym cieku dozować jakieś substancje w oparciu o żelazo, czy w oparciu o inne środki, które by ten fosfor wiązały, zanim on trafi do jeziora.
Pozwolenia wodnoprawne, czyli cała administracja. Mapa batymetryczna jeziora bardzo by się przydała, bo to jak się widzi, jak wygląda jezioro w rzeczywistości, to się widzi dopiero wtedy, kiedy się widzi jego dno. Tak? Wtedy też można planować pewnego rodzaju pracę w inny sposób, bardziej dokładnie, w sposób bardziej celowany, szczególnie w sytuacji, kiedy trzeba by się było zdecydować na wykorzystanie tych drogich środków niewrażliwych na niskie stężenia tlenu. Bo je trzeba zastosować w określonych strefach. A im dokładniej mamy te strefy określone na planie batymetrycznym, tym dokładniej to zrobimy i tym mniej pieniędzy na to wydamy. Aplikacje środków wiążących fosfor. Można instalować naturalny taki preparat roślinny. Głównie, że tak powiem, w jego skład wchodzi słoma jęczmienna i o tym zaraz Państwu powiem, przy kąpielisku. Co takiego szczególnego jest w tej słomie jęczmiennej? Ja chyba trochę przeciągam, tak mam wrażenie, <laughs> więc postaram się bardzo przyspieszyć, aczkolwiek już mam wrażenie, że prawie wykrzykuje do Państwa z siebie. <clears throat> Badania monitoringowe. To jest bardzo ważne. Nie można tego procesu samej rekultywacji zaplanować, zacząć realizować i jednocześnie w trakcie realizacji nie monitorować. To też trzeba o tym pamiętać, że te badania, które Państwo macie w tej chwili, to Wam mówią, jaki stan jest w tej chwili. Potem musicie mieć badania w trakcie realizacji, a potem jeszcze musicie mieć od czasu do czasu, ale jednak badania monitoringowe po procesie rekultywacji, żeby wiedzieć, czy trzeba z jakimiś działaniami, że tak powiem, wkroczyć do jeziora i je trochę, że tak powiem, podreperować. Metoda małych kroków. To jest taka metoda, do której jak jestem na takich spotkaniach w różnych gminach, to zachęcam, czyli że parę lat temu było trochę inaczej. Wszyscy od razu się rzucali, chcieli robić rekultywację i była dyskusja jak, czym, już tu pieniądze. Teraz widzę, że troszeczkę wszyscy jakby ochłonęli, wiedzą, że ten proces jest procesem trochę bardziej skomplikowanym i że trzeba do niego podchodzić właśnie metodami małych kroków. I mniej więcej te rzeczy, które wypisałem, to na to by się składały, tak? Czyli podstawowe badania, potem roczne pełne badania, Państwo już to macie, tak? Przydałaby się jeszcze, mogłem dopisać jeszcze dokładne rozpoznanie zlewni, ale w kontekście tych obszarowych zanieczyszczeń, czyli jak jest gospodarka prowadzona, czy jest leśna, czy jest rolna i tak dalej. Budowanie akceptacji społecznej, czyli takie spotkania jak tutaj dzisiaj ze mną, jakieś inne pogadanki może w szkołach, tak żeby ludzie bardziej rozumieli proces, nie tylko widzieli problem, że woda jest nieprzezroczysta, ale też rozumieli, z czego się to bierze, jak skomplikowanym jest odwrócenie tej sytuacji. Zabezpieczenie kąpieliska na przykład też, bo buduje akceptację społeczną. Użytkownicy mogą korzystać z jeziora, mimo że dookoła mamy potężny zakwit sinic na przykład, tak? I spokojnie przygotowywać się do rekultywacji jeziora w tym czasie. Plan rekultywacji, plan podtrzymywania efektów rekultywacji, to co podkreślam jest bardzo ważne. Poszukiwanie dofinansowania, bo zawsze warto. Jak się już jest tak przygotowanym, to tym bardziej. Rekultywacja i działania podtrzymujące tą rekultywację.
I teraz może to już będzie w takim pioruńskim tempie, to znaczy przelecę przez parę slajdów i pokażę Państwu, jaki może być efekt tego, co chcę zaproponować. Może tak. Czyli chciałem powiedzieć o tym, że można zabezpieczyć kąpielisko w taki sposób, żeby woda miała większą przezroczystość niż ma jezioro dookoła, w sytuacji, kiedy nas nie stać na to, żeby zabierać się już za całe jezioro, a chcemy, żeby ludzie korzystali z kąpieliska. Tak? Wydziela się wtedy tak naprawdę basen, ale nie do końca. Czyli trzeba wydzielić, odgrodzić od jeziora kurtynami, pływakami pewną przestrzeń w ten sposób, aby zapobiec napływaniu tego, co się w jeziorze dzieje, tych potężnych zakwitów. Jednocześnie nie może to być zamknięte w 100% i odizolowane, bo nam się to zakisi. Woda potrzebuje, że tak powiem, oddychać, potrzebuje wymiany, w związku z tym te kurtyny nie mogą zamykać tego kąpieliska do dna, ale ważne, żeby zamykały tą strefę, w której zakwity będą się rozwijały i żeby te zakwity nie napływały. Tak? Następnie instalacja w tym kąpielisku. Instalacja to jest u innego klienta, tu nie chodzi o zabezpieczanie kąpieliska, tylko o zabezpieczanie dużego zbiornika kilkunastohektarowego przed zakwitami. Więc można to robić w takiej skali, można to robić w skali kąpielisk. Zainstalowanie w kąpielisku tego materiału roślinnego, tak jak powiedziałem, głównie słomy jęczmiennej, w odpowiedni sposób, w odpowiedniej dawce, w odpowiednim czasie. To akurat ja wiem. Też z doświadczenia. Rozkładająca się słoma jęczmienna uwalnia w czasie swojego rozkładu do toni wodnej, kiedy ten rozkład jest tlenowy, czyli ta woda musi się wymieniać, musi być natleniona. Uwalnia substancje zwane algistatykami. Substancje te działają w taki sposób, że uniemożliwiają rozwój glonów fitoplanktonowych, głównie sinic. Co ważne, uniemożliwiają rozwój. Trzeba odpowiednio wcześnie tą słomę zatopić, aby po jakimś okresie paru tygodni ona już z siebie te substancje wydzielała, bo jeśli zatopimy zbyt późno, czyli kiedy już mamy zakwit, ona nie pomoże. Ona nie jest w stanie hamować zakwitu istniejącego. Ona jest w stanie spowodować, żeby zakwit nie zaistniał, tak, zanim jeszcze się rozwinie. Dosyć, można by powiedzieć, prosta metoda. Tak? Przez wielu niedoceniana moim zdaniem, znana od lat, tak? I właściwie naturalna. Tak? Na tym zbiorniku zabezpieczamy zbiornik dla dużej rafinerii, z której woda jest czerpana do procesów technologicznych. I zamiast robić instalację wartą kilka milionów euro, wynajmują nas, żebyśmy co roku im zrobili taką barierę ze słomy jęczmiennej. Ta bariera wysyca całą wodę zbiornika, zbiornik jest przepływowy i mamy zero prawie chlorofilu w tym zbiorniku. W związku z tym, tak jak mówiłem, chlorofil jest wskaźnikiem siły zakwitów Glonów, czyli nie ma zakwitów, nie ma biologii, oni są bardzo szczęśliwi, bo wydają o wiele mniej pieniędzy na zabezpieczanie jakości wody do swoich procesów technologicznych. Do tego stopnia, to trochę lepiej to wygląda u mnie na ekranie, to jest kwestia chyba jakby też siły światła. Nie wiem, czy Państwo tu widzicie, wystąpiły gąbki słodkowodne, bo takie organizmy też są, jak gąbki słodkowodne, nie tylko na rafach koralowych w oceanach, ale one lubią bardzo czystą wodę. I wystąpiły w zbiorniku technicznym, dlatego że woda miała dużą przezroczystość, nie było obciążenia tą materią organiczną kwitnącą. Uzyskaliśmy prawie zero chlorofilu. Lato było bardzo gorące, a w wodzie, co jest ważne, proszę zobaczyć, w wodzie ciągle był 1 mg fosforu, czyli fosforu tego mineralnego, PO4. Czyli warunki do tego, trofia do tego potrzebna, żeby zakwit zaistniał, były idealne, tak? A nie zaistniał. Uzyskaliśmy przezroczystość prawie do dna w najgłębszym miejscu, czyli prawie 4 metry. U Państwa też to jest możliwe. Ja taką ofertę złożyłem. Jak Państwo się z tą ofertą zapoznacie, ewentualnie przedyskutujecie, to ja jestem jakby otwarty do dyskusji. Przy czym podkreślam, że tu trzeba też w odpowiednim czasie podjąć decyzję i nie mówię tego dlatego, że to jest w moim interesie, żebyście Państwo szybciej się zdecydowali na tą współpracę, tylko na to, że jak za późno się za to zabierzemy, to lepiej się za to w ogóle nie zabierać w danym sezonie, bo jak już zakwit się zacznie i będzie duży i silny, to wydzielenie kąpieliska w momencie, kiedy mam zakwit w jeziorze, już niczym nie pomoże. To tyle z mojej strony. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Przepraszam za przeciągnięcie troszeczkę. I jeśli Państwo